Staropolska czarnina, czyli zupa, która u większości ludzi powoduje pewnie wstręt i obrzydzenie. Dla mnie natomiast jest to najlepsza zupa, jaka tylko może być. No, to jest taka zupa, można by powiedzieć, dosłownie i w przenośni zupa z krwi i kości. Zupa, która właśnie jest gotowana na wywarze z kaczki, z dodatkiem oczywiście kaczej krwi. Mamy kaczą nóżkę. Do tego, jak dla mnie, to musi być zawsze bardzo, bardzo dużo krwistej wątróbki, którą sobie widzicie, marchewka, suszona śliweczka. No i oczywiście do tego kartoflane kluseczki. No, pewnie większość z Was tego nie lubi, ale dla mnie to jest coś wspaniałego. No to smacznego. Ale pyszna. Do tego ta wątróbeczka. Najlepszy obiad, jaki tylko mogę sobie wymarzyć.